Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym poradniku pokażę, jak wymienić amortyzator tylny w Opelu Signum z lat dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące ósmego. Pierwszym krokiem jest diagnoza. Sprężystość i brak wibracji to oznaki, że element działa poprawnie. Jeśli samochód trzęsie się podczas jazdy lub koła stukają, trzeba zastąpić amortyzator. Do pracy potrzebne będą wkrętak, czekan, podnośnik hydrauliczny i zabezpieczone stanowisko warsztatowe. Zdejmij koło tylne, podnieś pojazd i zablokuj go na statyku. Następnie odkręć trzpienie amortyzatora z dźwigni i łączenia z kadłubem. Wykorzystaj młotek do uwalniania zacisków, ale działaj delikatnie, by nie uszkodzić elementów. Zainstaluj nową część, dokręcając śruby z odpowiednim momentem obrotowym i sprawdź, czy nie ma luzów. Ważne, zawsze sprawdź numer V I N, by upewnić się, że produkt pasuje do modelu. Szukaj sprzedawców z wysyłką dwadzieścia cztery godziny i gwarancją. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z mechanikiem, nie każdy model wymaga identycznych kroków. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.